Witam Państwa serdecznie, Bojko Natalia z tej strony. Mamy dzisiaj dzień 9 czerwca. Zapraszam Państwa do dzisiejszej analizy. Zacznijmy klasycznie od przeglądu kalendarza makroekonomicznego. Dzisiaj mamy bardzo dużo informacji, głównie z Niemiec <clears throat> oraz USA. Zacznijmy może od Niemiec. Wczorajsze dane ze strefy euro dotyczące PKB oraz indeks ZEW w Niemczech wyszły trochę gorsze, zatem obserwowaliśmy lekką korektę, która praktycznie trwa jeszcze do teraz na euro-dolarze. Dzisiaj z ważniejszych danych, które wyjdą na rynek, przede wszystkim w Polsce, jest to potencjalna zmiana stóp procentowych. Rynek oczywiście nie wycenia tutaj jeszcze praktycznie nic. Oczekiwania, które inwestorzy mają co do stóp procentowych w Polsce, są neutralne, zatem większość rynku opowiada się za utrzymaniem stóp procentowych na tym samym poziomie. Obecnie stopa referencyjna wynosi 0,1%, a dodatkowo NBP w tym momencie prowadzi politykę skupu obligacji skarbowych. Oznacza to, że polityka pieniężna w Polsce jest de facto najluźniejsza w historii. Tak mocna odpowiedź, oczywiście odpowiedź w postaci polityki pieniężnej, czyli skupu aktywów i niskich stóp procentowych, była uzasadniona w okresie koronawirusa, w okresie paraliżu gospodarki wywołanego nowymi obostrzeniami. Teraz sytuacja jednak jest zupełnie inna, te obostrzenia są praktycznie cały czas luzowane, restrykcje, które mamy obecnie, są praktycznie znikome, a restrykcje wobec samej gospodarki, czyli zamknięcie choćby punktów handlowych czy restauracji, również jest zniesione. Także w odróżnieniu od ubiegłego lata wirus faktycznie wydaje się w tym momencie być w odwrocie, przynajmniej patrząc przez pryzmat obostrzeń. Także gospodarka szybko się otwiera, mamy wzmożony popyt na te produkty, które były w pewnym sensie zakazane, co widzimy oczywiście też po notowaniach inflacji, która praktycznie ostatnio była blisko 5% szczytów. Dodatkowo brak oprocentowania lokat, no są obecnie na naprawdę skrajnie niskich poziomach, przekłada się na rosnący popyt spekulacyjny, czyli ludzie szukają jeszcze tych aktywów, które przyniosą większe zwroty niż bezpieczne lokaty. Pytanie, czy zatem obecna polityka pieniężna Rady Polityki Pieniężnej jest jeszcze do obrony, jest jeszcze do utrzymania. Oczywiście Ostatnie notowania inflacji mogą w pewnym sensie wywoływać większą presję na zmianę stóp procentowych. No niemniej jednak myślę, że najwięcej informacji dostarczy nam komunikat Rady Polityki Pieniężnej, komentarz po zebraniu. Będzie to dokładnie po godzinie 17. Z takich ciekawszych rzeczy warto jeszcze powiedzieć to, że wczoraj w Stanach Zjednoczonych Senat przyjął pakiet wart ponad 200 miliardów dolarów, który ma na celu wsparcie amerykańskiej gospodarki, tym razem nie jako wsparcie covidowe, a jako wsparcie w konkurowaniu z Chinami. Pakiet zakłada prawie 190 miliardów dolarów inwestycji w technologię i badania. Także takie informacje są jednymi z tutaj świeższych, z wczorajszych informacji. Natomiast dzisiaj z USA mamy głównie o godzinie 16 trochę danych dotyczących rynku ropy, między innymi zmiany zapasów oraz zmiany produkcji, zarówno tutaj i destylatów, i benzyny. Zatem w godzinach 16, 16:30 ta zmienność na rynku ropy oraz na rynku surowców może być znacznie, znacznie podwyższona. No dzisiaj kalendarz jest naprawdę pełny. Mamy nie tylko dane z ropy z USA, ale również dane dotyczące inflacji bazowej. Także, drodzy Państwo, dzisiaj tych danych będzie naprawdę sporo, zatem oczekuje się większej zmienności na rynku. Z takich jeszcze istotniejszych rzeczy wczoraj wyszły dane dotyczące <clears throat> Chin, dotyczące CPI oraz PPI, inflacji cen konsumenckich oraz inflacji cen producentów. I tutaj mamy jedną z ciekawszych rzeczy, która została już w Chinach praktycznie wprowadzona. Chiny skutecznie wprowadziły kontrolę cen surowców, przede wszystkim cen kukurydzy, pszenicy i wieprzowiny. Ta kontrola cen była zapowiadana już jakiś czas temu, niemniej jednak Chiny nie podjęły jeszcze żadnych działań do tego, by ją zmienić. Natomiast Chińska Agencja Planowania Gospodarczego obiecała zwiększyć podaż kluczowych towarów konsumpcyjnych w celu między innymi ustabilizowania cen, czyli walki z inflacją, <clears throat> które zgodnie z oświadczeniem na stronie internetowej NDRC na ogólnym krajowym spotkaniu wideo we wtorek omówiono oraz wprowadzono już do gospodarki, tak, jako komunikat. Zatem tak z perspektywy opublikowanych wczoraj danych inflacja wyszła poniżej oczekiwań, czyli de facto wprowadzenie tej kontroli cen w obawy przed inflacją troszeczkę minęło się z celem. Z perspektywy Chin, dopóki CPI, czy ta inflacja CPI pozostaje na niskim poziomie, dla Chin praktycznie nie ma kryzysu. Jeżeli natomiast chodzi o rosnące PPI, czyli inflację cen producentów, Wcześniej, tutaj jak wcześniej już wspomniano w tym komunikacie, dominuje pogląd, że tak gwałtowne wzrosty cen producentów są w tym momencie jedynie krótkoterminowym zjawiskiem, które jest napędzane przez ponowne otworzenie i ożywienie gospodarek i ograniczenie podaży, chociaż coraz więcej analityków, zarówno tych na Bloombergu, jak i Reutersie głośno ostrzega, że wyższe ceny mogą stać się bardziej trwałe. Żeby tutaj przybliżyć Państwu, jaka jest inflacja cen producentów obecnie w Chinach, jest to około 9% według ostatnich odczytów, czyli wczorajszych. Zatem istnieje pewna obawa, że Ludowy Bank Chin prędzej czy później będzie musiał interweniować i powstrzymać tą importowaną inflację. Dlaczego importowaną? Chiny w ostatnim miesiącu importowały 51,5% więcej niż za miesiąc poprzedni, przy czym eksport był dużo mniejszy, zatem bilans handlowy Chin na ten moment w ujęciu miesięcznym jest ujemny, więc tutaj interwencja może się odbyć między innymi oczywiście przez podwyżkę stóp procentowych, co oczywiście rynki zaczęły wyceniać i co spowodowało już praktycznie 5 dni temu deprecjację tutaj lokalnych rynków, czyli głównie indeksu Hang Seng China Enterprise. Zatem przez 5 dni z rzędu chiński indeks spadał i była to praktycznie najdłuższa spadkowa passa od września. I tutaj chociaż nie spodziewa się rynek i większość analityków nie spodziewa się tutaj żadnej aktywności ze strony Ludowego Banku Chin, istnieje takie pytanie w najbliższej przyszłości, jak chińskie firmy mogą no nie tyle co udawać, że wszystko jest w porządku. Warto powiedzieć, że te ceny, stałe ceny surowców przede wszystkim nie będą przerzucane na konsumentów, tylko będą się opierały na Chinach, tak? Że w taki sposób, że spowoduje to, że marże zysku gwałtowniej spadną i potencjalnie mogą wywołać większy krach. Niemniej jednak chiński indeks cen producentów wzrósł w maju praktycznie o 9%, dokładnie było 8,5%. Natomiast według sondażu ekonomistów Bloomberga jest to najwyższy odczyt od czasu 2008 roku, czyli upadku Lehman Brothers, czyli ostatniego kryzysu. Ekonomiści chińscy są natomiast optymistyczni co do ryzyka, jakie niesie ze sobą tak duży wzrost. Chińskie fabryki nadal absorbują do siebie rosnące koszty, zamiast je po prostu przerzucać w inne miejsca. Oczywiście wynikiem pozytywnym jest to, że indeks cen konsumpcyjnych wzrósł prawdopodobnie tylko około 1,6% w skali roku.
Więc mniej więcej w taki sposób, proszę Państwa, to wygląda. Przejdźmy sobie jeszcze do szybkiego przeglądu technicznego wykresów. Zacznijmy może od wczoraj omawianego Amazona. Zaznaczyliśmy sobie wczoraj taką strefę podażową, którą wyznaczyły nam szczyt G7 i potencjalne wcielenie Amazona również w nową jakby strefę podatkową, czyli minimum 15% powyżej 10% marży. Amazon odreagował. Mieliśmy wyznaczone sobie dwa poziomy techniczne, które zostały wybite i Amazon otworzył się luką wzrostową, także można powiedzieć, że powraca pomału do swoich standardowych cen. Jak natomiast wygląda Bitcoin? Wczoraj też mówiliśmy sobie, że Bitcoin jest teraz w takim kluczowym poziomie wsparcia i oporu, takim technicznym miejscu, którego wybicie otworzy mu drogę do góry. Zatem Bitcoin faktycznie wybił, ta cena po korekcie uległa ponownemu wybiciu. Z perspektywy interwału godzinnego również takim następnym miejscem, do którego powinien gdzieś nam dotrzeć Bitcoin, o ile będzie kontynuowany trend wzrostowy, będzie to cena 35 497. Zatem z punktu widzenia technicznego mieliśmy silne odbicie od pierwszego niepotwierdzonego dołka, wybicie kolejnego wyżej od poprzedniego, więc potencjalne rozpoczęcie trendu wzrostowego. Złoto. Złoto jest teraz technicznie w bardzo dobrym położeniu. Mieliśmy silny trend wzrostowy, głębszą korektę prawie do 50% tego ruchu, ponowne odbicie i silne zejście z racji wyceny gorszych danych dotyczących PKB. No dzisiaj złoto trochę nam konsoliduje, zejdźmy może na troszeczkę mniejszy interwał, konsoliduje nam trochę w miejscu, mamy sporą kompresję cenową, spore zbicie ceny, które powinno zostać wybite górą lub dołem, zatem ten obszar potencjalnej korekty będzie takim obszarem czysto konsolidacyjnym. Dzisiaj tutaj na cenach ropy raczej nie powinno się nic zadziać większego. Jeżeli inflacja istotnie wyjdzie w najbliższej przyszłości wyższa, ceny złota powinny oczywiście odbić. Zatem złoto technicznie jest no, praktycznie do kupienia jakimiś niewielkimi pozycjami z wąskim stop lossem gdzieś na poziomie właśnie tutaj tego testowanego wybicia dołem. Natomiast jak wyglądają indeksy? No, niemiecki indeks DAX tutaj nam zaczął odbijać odbijać z ceny 15 tysięcy, około tutaj 15 613, zatem indeks DAX na razie jest w obszarze konsolidacji. Wybicie górą oczywiście otworzy mu drogę do wybicia nowych historycznych szczytów. Zatem trochę niepewności wczoraj na DAX-ie widzieliśmy głównie ze względu na gorsze dane z Niemiec i gorsze dane ze strefy euro. Zatem jeżeli dzisiaj inwestorzy zaczną ignorować dane, które wyszły rano praktycznie, które już się znajdują w wycenie indeksu, ten indeks oczywiście może odbić, tym bardziej, że mamy bardzo dużą ilość knotów, to znaczy, że tutaj w tych miejscach, w tym obszarze konsolidacji jeszcze mamy kupujących. Także ta luka, którą otworzył się indeks, jest dzisiaj do domknięcia. Sprawdźmy może jeszcze notowania euro-dolara. No, euro-dolar również stoi w miejscu, sporo wczoraj działo się na danych dotyczących indeksu ZEW, zatem mamy sporą kompresję ceny, ponowne zejście w dół, ponowną malutką kompresję oraz odbicie. Zatem technicznie dla euro-dolara istotny będzie w tym momencie poziom tego ostatniego dołka tutaj, który się utworzył mniej więcej na tym szczycie. Zatem mniej więcej na moje oko ten poziom jest jeszcze do wyciągnięcia. Tutaj wiele się działo. Zwykle po takim trendzie spadkowym i sporej kompresji zwykle te instrumenty finansowe powinny odbijać z racji tego, że kompresja mówi o dużej akumulacji zleceń. Zatem jest to dla nas jakaś sugestia, że inwestorzy tutaj walczą przy tym poziomie o cenę. Zatem odbicie z poziomu 1,21754, które teraz obserwujemy, powinno mniej więcej doprowadzić euro-dolara do ostatniego szczytu. Drodzy Państwo, serdecznie dziękuję za wspólną analizę. Zapraszam ponownie jutro.